Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest jedenastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest piątek. Niestety czwartowy, czwartkowy sklep z przyczyn technicznych nie wypalił. I witam w humorystycznym sklepie Fortnite. Będę się starał to trochę bardziej humorystycznie robić. Nie zawsze się uda, ale zobaczymy. Przede wszystkim paradygmat. Paradygmat to takie strasznie trudne słowo. Sam nie wiem, co ono oznacza, ale jest tak fajne, trudne, że na, na pewno nadawało się na nazwę do jednego z, ze strojów w Fortnite. Bardzo fajne kolorki widzę tutaj. U, dużo mamy tych, mamy dużo twarzy, czyli to następny jakiś pomysł Epika. Mamy twarze domyślny, uśmiech, celownik, niestabilność i tancerka. Jakby ktoś nie wiedział, to takie z uszami to jest tancerka. O. Tancerki mają takie długie uszy także. Do tego mamy kolor domyślny, niebieskawy i kolor taki, taki fajny, stalowy. To wykończenie jest chyba znacznie, znacznie lepsze. lepsze. Część zestawu siódemka, moi drodzy. Trudne słowo paradygmat. Dobrze. Tutaj mój dziadek, proszę bardzo. Długa broda, proszę. Ja też sobie, jeszcze trochę też sobie będę takie warkocze plótł. Ale, ale tutaj mój dziadek gotowy na wojnę. Do tego ma płaszczyk z, z, z barana, z jakiegoś korzycha, wytrzymały płaszcz. Magnus nazywa się ten mój przodek. I oczywiście wspaniały topór. E, topór taki jak z God of War. Muszę gdzieś znaleźć ten topór i zacząć nim wymachiwać. Super jest. Świetna sprawa. Pamiętam, że Meru kiedyś taki bardzo chciał. Dobrze, teraz, teraz zestawy dla głodnych, czyli pomidorek z plecakiem pizzy na plecach, z zadaniami. Zajrok zawsze takim grał. Toporoni, czyli zbierak w kształcie takiego, e, takiego urządzenia do cięcia, do cięcia pizzy. Nocna krajalnica, czyli podwójne urządzenie do cięcia pizzy. Jakbyście chcieli sobie takie paski jak spaghetti pociąć, to, to pewnie do tego się to mogłoby tylko i wyłącznie przydać. I dodatkowy ser, proszę bardzo. Latanie w powietrzu na dodatkowym serze. Super sprawa. Także Rio Grande. Kowbojka, ale mniej chyba seksowna niż ta na wcześniejsza nasza kowbojka, także tu nie spędzimy dużo czasu.
Przepraszam najmocniej. Podgląd stylów. W kapeluszu i bez kapelusza. Dwa style. Mamy dziesiątkę, moi drodzy. Ja nigdy nie pudłuję. Różowe włosy, różowa koszulka. Na piersiach ten celownik, żeby było wiadomo, gdzie strzelać. Coś źle zabrzmiało. Wstecz. Lecimy dalej. Wskaż nam drogę. To jak będziemy chcieli iść na demonstrację, tu powinno napisać Konstytucja. Ale wstrzymujemy się od, od tego. A tu powinno pisać... No dobrze. No już nie będę politycznych wycieczek urządzał. W każdym razie dwa, dwie te emotki po sto, po sto fałdolców. Wracaj do siebie. O właśnie, wracaj do siebie. Impreza z pizzą do całego zestawu. O mniam pycha. To, to jest akurat fajna emotka dla głodnego. Ja dzisiaj nie jadłem kolacji, więc naprawdę nie chcę na nią dłużej patrzeć. No i chwała pomidorowi. Tak, to jakbyście chcieli zapoczątkować nową, nową religię wiary w pomidory. I to byłby na, to by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym sklepie Fortnite. To był sklep na piąteczek. Mnie dzisiaj nie ma. Widzimy się w sobotę na meczach customowych. Na meczach customowych i z kwalifikacyjnych. Mam nadzieję jeszcze, że jeszcze się znajdą ludzie. Oczywiście przypominam, że wysłałem do was maile z regulaminem, które trzeba przeczytać, zwłaszcza punkt szósty, potwierdzić i odesłać do mnie. Także polecam i widzimy się za parę dni przed końcem sezonu. Znaczy widzimy się w sobotę, jak już powiedziałem, trzymajcie się. Hej, hej, życzę wam miłego piątku, wspaniałego dnia. Na razie. Cześć.